Na dzisiaj skrzętnie przygotowane. To pytanie, które przykazanie jest największe, no, padło dwa tysiące lat temu w czasach Jezusa, ale dzisiaj, gdyby tak policzyć te wszystkie nasze przykazania, te wszystkie zasady, którymi się rządzimy, to wychodzi na to, że mamy ich dużo, dużo więcej. Więc w związku z tym pytamy, no, które jest najważniejsze? No i zapytany Jezus odpowiada, no pierwsze jest najważniejsze, bo to jest to słynne Szema Izrael, słuchaj Izraelu, Pan Bóg jedyny, będziesz Go kochał całym sercem, ze wszystkich sił swoich. To jest najważniejsze, ale potem dodaje, a bliźniego swego jak siebie samego. No to ile jest przykazań? Wychodzi na to, że dwa. Ale ja od wczoraj wieczorem zacząłem liczyć i wyszło mi, że trzy, jak trzy korony w tym, w Pieninach. Otóż jest jak siebie samego, czyli siebie samego też trzeba kochać, no miłością może nie egoistyczną, ale taką akceptującą. Tak więc myślę, że jest tak: Pan Bóg, drugi człowiek i ja sam. Trzy miłości, trzy miłości. No i teraz sobie myślę, która z tych miłości tak praktycznie jest najważniejsza. Otóż wydaje się, że to wszystko jest podobne do pewnej gry. Może ktoś uczestniczył i stracił majątek przez tę grę. Za chwilę tu się nam może włączy. Ta gra nazywa się grą w trzy kubki. Nie wiem, czy ktoś słyszał o takiej grze? No właśnie, że <laughs> ten, ten, na, na bazarze Różyckiego takie rzeczy się dzieją, a to jest akurat gdzieś tam, nie wiem, w, w Londynie. Jest taki mistrz tych kubków i tak szybko przestawia te kubeczki, że prawie zawsze tracimy. Pierwszy kubeczek to jest miłość do Pana Boga. Drugi kubeczek miłość do drugiego człowieka. A trzeci kubeczek to jest miłość do siebie samego, miłość akceptująca. No i teraz powiedzcie, gdzie jest piłeczka? W pierwszym, drugim czy trzecim kubeczku? To oczywiście wszystko prowadzi, jeśli tak ustawimy sprawę w tych kubeczkach, czy w, tych, w tej przestrzeni naszego życia, no niewątpliwie do jakichś napięć i konfliktów. Tego nigdy nie rozwiążemy i zawsze wygra ten, ten człowiek, który, który tam te kubeczki ustawia. Jakim cudem ta piłeczka się przemieszcza, do tej pory nie mam pojęcia. I to jest mniej więcej takie pytanie, które czasami może Nie dosłownie, ale praktycznie pada w naszym domu. Ono brzmi następująco. Syneczku albo córeczko, powiedz, czy bardziej kochasz mamusię czy tatusia? No, do czego prowadzi to pytanie? No niewątpliwie do trzeciej wojny światowej i konfliktu. Te kubeczki się ze sobą muszą zderzyć i owoc tego wszystkiego będzie straszny. Tak więc na różne sposoby widzimy walkę tych trzech kubeczków, Boga, człowieka i mnie samego, i one się ze sobą bardzo często różnią i tego konfliktu nie da się nigdy wygrać. Zawsze wygra ten w ciemnym, w, w ciemnym stroju, ten, ten popielaty, no, ten z ogonem. O, tu zatrzymam na chwilę. Otóż, otóż słuchajcie, jak rozwiązać, tak myślałem sobie od wczoraj, tę sytuację, tę grę w trzy kubeczki. Czy ktoś może zna odpowiedź na to pytanie? Widzę, że nie. Nawet już dzisiaj ekipa z Ameryki przyjechali, a to mój profesor, pan Andrzej Wolf za kamerą, uczył mnie e, filmowania. Bardzo cię, Andrzeju, twoją ekipę witamy gorąco. Gorąco. Kręcą do jakiejś, nie, nie bójcie się, bo kręcą do jakiejś A B C, tak się ta telewizja nazywa chyba, tak? No tak, no czy tam jakoś podobnie, dla, dla Amerykanów, tak. Będziemy w, w Ameryce pokazywali, tak. Ale wróćmy do naszych kubeczków. Trzy kubeczki walczą ze sobą. Co zrobić, żeby nie walczyły? I ja dopiero dzisiaj rano wpadłem na to, że po prostu trzeba grać w jeden kubeczek. Jeden kubeczek nie ma, no zawsze znajdzie się ta piłeczka, tylko to jest duży kubeczek i w tem, i w tym jednym kubeczku zawsze wygramy. Zawsze wygramy. Bo co to jest ten kubeczek? To jest jedyna miłość, którą jest Pan Bóg. A tam w środku są piłeczki. Jakie? Bardziej mamusia czy tatusia? I mamusia, i tatuś, i dzieci, i świat, i, i, i nie wiem, i ci na lewo, i na prawo, i tam, <laughs> i różni tacy tam, i, i na końcu na, może nawet nasz pies. W tym jednym wielkim kubeczku, którym jest jedyna miłość Pana Boga. Dopiero wtedy, kiedy uznamy Pana Boga za jedyną miłość, to w tej unikalnej przestrzeni odnajdziemy porządek osób, miejsc, zdarzeń, tego wszystkiego, co, czym zajęte jest nasze życie. I otóż słuchajcie, No właśnie, w takim właściwie praktycznym kluczu to możemy spytać, no, no, no na przykład nas, pobożnych tutaj katolików, którzy się zgromadzili na mszy świętej. No dobrze, ale tak praktycznie, to co? No to co jest najważniejsze? No to jest moja rodzina, najczęściej odpowiemy. No i zdrowie, żeby było zdrowe, no. Zdrowe zdrówko. A Pan Bóg, no to też oczywiście jest bardzo ważny, ale najważniejsza jest rodzina i zdrowie. No i właśnie, co się musi stać, co się musi stać, żeby, żeby odwrócić ten porządek? Jedyna miłość to Pan Bóg, a w środku, w środku są, a w środku są, już szukam, a w środku są te wszystkie osoby, sprawy i miejsca. Posłuchajmy odpowiedzi Bułata Okudżawy o trzeciej miłości.
Pierwsza miłość z wiatrem gna, z niepokoju drży. Druga miłość życie zna i z tej pierwszej drwi. A ta trzecia, jak tchórz, w drzwiach przekręca klucz i walizkę ma spakowaną już. A ta trzecia, jak tchórz, w drzwiach przekręca klucz i walizkę ma spakowaną już.
Czy ktoś może pamięta pieśń, tak, Bułaty Okudżawy? Trzecia, Trzy miłości. No, to śpiewał Piotr Machalica. I słuchajcie, ta pierwsza miłość to oczywiście jest sprawa o biegnącym czasie, o dojrzewaniu. Pierwsza miłość taka emocjonalna, druga, kolejna i wreszcie przychodzi trzecia miłość, kiedy pakujemy walizki i walizkę ma spakowaną już i żegna się z tym światem. I ja sobie pomyślałem, że co się musi stać, żeby dojrzeć do tej trzeciej walizki. Trzeba do, do tego, do tego etapu, że ta miłość to jest, jedyną miłością jest Bóg. To właśnie musi upłynąć czas, musi, muszą przejść jakieś doświadczenia, żeby tak naprawdę do szpiku kości powiedzieć, jedyną miłością jest Bóg. I w tej jedynej miłości odnajdziemy porządek osób, miejsc i zdarzeń.
No, ktoś może powiedzieć, ale przecież taka jest młoda dziewczyna, ona po prostu kocha do szaleństwa Pana Boga. Może i tak, ale jeszcze nie ma dzieci, nie ma doświadczeń. Tylko ten, jak Bułat Okudżawa, nie wiem, co miał na myśli, na pewno przemijanie, a czy tę miłość jedyną, jaką jest Pan Bóg, tego oczywiście nie wiem. Ale trzeba przejść spory kawałek życia, żeby powiedzieć, jedyną miłością jest Bóg. I wtedy posłuchajmy słów ze Starego Testamentu, z Księgi Powtórzonego Prawa. Szema Izrael. Co to znaczy? W wolnym tłumaczeniu, słuchajcie nasi parafianie i wszyscy w internecie. Wiekuisty, to jest w wersji żydowskiej, czytam tę najważniejszą żydowską modlitwę. Wiekuisty jest naszym Bogiem, wiekuisty jest jedyny. Będziesz miłował wiekuistego Boga Twego całym sercem Twoim, całą duszą Twoją, całą mocą Twoją. I niechaj będą słowa te, które przekazuję Ci dzisiaj na sercu Twoim. Wpajaj je dzieciom Twoim, rozmawiaj o nich, przebywając w domu Twoim, idąc drogą, kładąc się i wstając. Przywiążesz je jako znak na rękę Twoją i niechaj będą jako przepaska między oczyma Twoimi. To jest ten słynny tefilin. Napiszesz je na drzwiach domu Twego i na bramach Twoich. To jest ta mezuza żydowska. Stanie się, gdy słuchać będziecie przykazań moich, które przekazuję wam dzisiaj, byście miłowali wiekuistego Boga waszego i służyli Mu całym sercem waszym i całą duszą waszą. Będziesz miłował Pana Boga Twego całym sercem, z całej duszy, z całą mocą Twoją. Amen.